Siemanko widzowie, przepraszam was bardzo, że tak, że tak ten, że tak słabo mnie było słychać na tamtym filmiku, ale może teraz będzie lepiej, nie wiem widzowie, ale przepraszam bardzo. Bardzo was proszę o zostawienie łapki w górę i subskrypcji. No i co? Gramy.
I'll give you shrimp cocktail.
Dobra, gramy. Widzowie, bardzo was proszę o zostawienie łapki w górę i subskrypcji. O Boże. A ja tyle, że jestem bossem? O nie, będę słaby, będę słaby. Jest... Ja jestem najsłabszy w tą grę. Realnie. Najsłabszy w tą grę jestem. Najsłabszy widzowie. Najsłabszy trzecie miejsce. Widzowie. Trzecie miejsce normalnie widzowie zdobyłem. Co to jest? A to dostaję ten.
It's time to level up.
O! Też na odcinku chyba będzie. No to gramy.
Smells fishy.
Czekajcie, jednak nie. Muszę mu wybrać idealnego skina. Ten, z tym wygramy.
Petku, weź.
I'm a whale!
Dobra, to gramy. Napiszcie, czy mówię śmiesznym głosem, bo wcale ja nie jestem mały. Ja jestem duży.
They say she's too wrapped up in herself.
Ja mam
Hashtag haters.
Something smells fishy.
osiem lat. osiem lat mam. No i co? No i gramy. Napiszcie, czy mnie dobrze słychać w komentarzach. Dobra, gramy.
I'm a whale!
Dobra, lecimy. O, już tutaj atakują. O nie, no nie, no. Lecimy. O nie, no Jezu. Się źle strzelają. No przestań. No nie.
I ain't no wimp.
Ile już ten filmik? Ile już ten filmik się nagrywa? Szkoda, że nie ma mikrofonu. Bo z mikrofonem to by było lepiej, widzowie. Ja sobie teraz tutaj siedzę smutny. Proszę, żeby nie... Co? Nie, no a już wygraliśmy. No nie, jeszcze mnie z Brawla wywaliło. Co się odwaliło? Widzowie, to jest mój pierwszy filmik z głosem, a tak więc proszę was bardzo, żeby zostawiliście suba dzwonkiem. Z YouTube'a mnie wywaliło. Znaczy z Brawl Starsa. No, tego w Stumble Guysa. Dobra, widzowie, lecimy w Stumble gramy. Niedługo zrobię poradnik, jak nagrywać na YouTube. Bo wiem, że każdy z was chce. I niedługo będzie też moja piosenka, a tak więc śledźcie mój kanał.
Uuu, co to jest? Czemu mnie do sklepu tepnęło? Co jest? Co jest? Czemu nic, czemu nic się nie da kupić? Się nie da kupić. Nie wiem. Oczywiście kod Abra musi być ten y, napisany. Dobra, jest wpisany. Dobra, no i gramy. Dobra, gramy. Napiszcie jeszcze w komentarzach, widzowie, czy wam się podobają moje filmy. Wow. O Jezu, ale lagi, ale lagi. Ale lagi miałem. No nie. Widzowie, ja już muszę kończyć ten odcinek. Mam, mam nadzieję, że wam się podobał i zostawcie łapkę w górę. I napiszcie, czy moje filmiki mają sens, bo jeśli nie mają sensu, to już, to już będę nagrywał filmiki, które mają sens. Dobra? Dobra. Widzowie, nara.